Witam Państwa serdecznie, z tej strony Daniel Kostecki, a to jest tygodniowy przegląd rynków, a więc to, co miało miejsce w ubiegłym tygodniu, to, co na rynki wpływało, a to, o czym Państwo może nie mieliście czasu śledzić tychże wydarzeń, także dzisiaj w tym momencie w pigułce o tym, co działo się w ubiegłym tygodniu na rynkach finansowych, na co warto zwrócić uwagę. A więc zaczynamy od wydarzenia tego tygodnia. Ja za wydarzenie tego tygodnia uznałem przede wszystkim odczyt inflacji ze Stanów Zjednoczonych oraz wystąpienie Janet Yellen. Inflacja w Stanach Zjednoczonych w ujęciu rocznym. Z danych wynika, że wzrosła ona w październiku aż o jeden i sześć dziesiątych procent, co jest najwyższym poziomem od listopada, drodzy Państwo, dwa tysiące czternastego roku, więc ta inflacja w Stanach Zjednoczonych, ona powoli zaczyna zmierzać, zbliżać się do celu Fedu, czyli do dwóch procent. No i również Janet Yellen w tym tygodniu i jej wystąpienie w kongresie, gdzie Janet Yellen już wcześniej w opublikowanym komunikacie o godzinie czternastej mieliśmy publikację komunikatu, o szesnastej dopiero wystąpienie. No i w tymże komunikacie można było przeczytać, iż zbyt długie wstrzymywanie się z podwyżkami stóp procentowych może oznaczać szybsze zaostrzenie polityki monetarnej. Może Janet Yellen tutaj miała na myśli to, że Fed właśnie wstrzymywał się już z takimi podwyżkami do czasu wyborów. Teraz, jak już jest wszystko jasne, Fed też widzi reakcję rynków, która nie jest paniczna, a więc dzięki temu może czuć się bardziej komfortowo te stopy podwyższając. Może zaznaczyła tutaj, że niewykluczone, iż to tempo podwyżek będzie szybsze niż wcześniej oczekiwano. No i dodatkowo na naszym spotkaniu na początku tego miesiąca komitet F O M C, F O M C to jest taki organ podobny do Rady Polityki Pieniężnej w Polsce, uznał, iż opinia odnośnie podwyżek stóp procentowych wzmocniła się i taka podwyżka może nastąpić relatywnie szybko, czyli w grudniu. To jest opinia Janet Yellen, co również wzmocniło dolara, na co także inwestorzy wyczekiwali w tym tygodniu, więc opinia jak najbardziej em, dla mocniejszego dolara korzystna. No i tak też to działo się na światowych rynkach. Natomiast nie tylko o dolarze, bo do dolara za chwilę przejdziemy. Również to, co było istotne, to to, co działo się na rynku ropy, drodzy Państwo. Ropa, największy tygodniowy wzrost od września. Ropa podrożała w tym tygodniu. Minister energii Algierii e, oświadczył, że OPEC nie cofnie się od decyzji podjętej we wrześniu, czyli podczas tych nieformalnych rozmów a propos cięcia wydobycia. Dodatkowo Irak optymistycznie podchodzi do tego porozumienia i Rosja jeszcze dyskutuje z krajami OPEC też w sprawie tego porozumienia i tutaj także nie widać żadnego, żadnych zgrzytów i sprzeczności co do tego, żeby właśnie to wydobycie obciąć. Przypomnę, że posiedzenie to oficjalne posiedzenie OPEC trzydziestego listopada w Wiedniu. To będą informacje, które będą dla nas najistotniejsze z punktu widzenia rynku ropy. Mówi się o tym, że to cięcie wydobycia powinno sięgnąć około miliona baryłek dziennie, aby rynek ropy mógł zareagować na nie wzrostem. Jeśli cięcie będzie mniejsze, no to wtedy też na ropie powinniśmy obserwować ruch spadkowy, bo cały czas mamy nadpodaż surowca na rynku. No nie mówiąc już o reakcji spadkowej w momencie, kiedy takiego cięcia wydobycia w ogóle by nie było. Także też trzeba o tym pamiętać, bo na razie rynek nastawia się dość mocno na to, że to cięcie jednak będzie, bo tego typu informacje na rynek właśnie napływały. Stąd też ropa w tym tygodniu największy tygodniowy wzrost od września. Dodatkowo to, o czym warto wiedzieć, S and P pięćset nadal bardzo blisko historycznych szczytów, amerykański indeks giełdowy, złoto, drodzy Państwo, najniżej od końca maja oraz srebro najniżej od czerwca. Tutaj również siła amerykańskiego dolara przyczyniła się poniekąd do wyprzedaży na rynku złota oraz srebra, no a także po prostu te surowce, które uznawane są też poniekąd za takie bezpieczne przechowanie pieniędzy, no nie dają aż tak korzystnych stóp zwrotu, więc są w takim środowisku nastawionym na bardziej ryzykowne inwestycje wyprzedawane. I dodatkowo jeszcze to, o czym trzeba wiedzieć, to seria osłabienia euro względem dolara jest największa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Tak solidnych spadków i systematycznych na euro względem dolara nie obserwowaliśmy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, tak podała w tym tygodniu agencja Bloomberg, która także dodała, że seria umocnienia dolara amerykańskiego względem franka szwajcarskiego jest największa od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Więc widzą Państwo, że te ruchy na dolarze są naprawdę poważne i do tego też za moment przejdziemy. Widzimy za moimi plecami, jak kreowały się wykresy głównych światowych indeksów giełdowych. Dow Jones konsoliduje się przy tych lokalnych historycznych szczytach, S and P pięćset również, z tym, że Dow Jones wcześniej już te nowe historyczne szczyty wyznaczył, S and P pięćset jeszcze nie. Natomiast na europejskich parkietach generalnie aż takiego dużego optymizmu cały czas nie obserwujemy. Eurostoxx pięćdziesiąt konsoliduje się gdzieś pod wielomiesięcznymi wierzchołkami, podobnie jak i niemiecki DAX. Tutaj również obserwujemy konsolidację pod tymi ostatnimi wielomiesięcznymi szczytami. Także europejskie parkiety aż tak optymistycznie nie reagowały, natomiast na wyprzedaż jena z kolei bardzo pozytywnie reaguje japoński Nikkei, który pnie się do góry. Warto także zauważyć, że indeks strachu V I X cały czas znajduje się na relatywnie niskich poziomach, a czym niżej indeks strachu V I X, tym jest to bardziej korzystne dla byków na giełdach. A propos giełd, WIG dwadzieścia w tym tygodniu niestety prawie minus cztery procent, zamknięcie tygodnia tysiąc siedemset dwadzieścia pięć i siedemdziesiąt cztery setne punkta. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to to, iż czym mniejsze spółki, czym indeks mniejszych spółek, M WIG czterdzieści minus jeden i osiemdziesiąt osiem setnych, a S WIG osiemdziesiąt tylko minus jeden i sześćdziesiąt pięć setnych. Także to duże spółki tutaj najbardziej traciły na warszawskim parkiecie ten indeks, natomiast czym mniejsze spółki, tym straty były mniejsze. No i jeszcze WIG dwadzieścia Short, taki indeks plus cztery i osiem setnych procent. Indeks ten zyskuje w momencie, kiedy na warszawskiej, na warszawskim parkiecie mamy spadki, dlatego że ten indeks rośnie wtedy, kiedy gdyby królują pozycje krótkie, a więc kiedy to niedźwiedzie zyskują przewagę na rynku, więc WIG dwadzieścia short do przodu o cztery i osiem setnych procent. Natomiast jak wygląda wykres WIG dwadzieścia? W ubiegłym tygodniu wspominałem Państwu o tej barierze tysiąca ośmiuset punktów. Widzieliśmy tutaj wcześniej również na historii tego wykresu, jak ta bariera była dla tego rynku istotna. No i teraz zbliżyliśmy się do bariery, która z kolei podtrzymywała ten rynek już tutaj wcześniej. Wrzesień czy też październik. Połowa września, koniec września i połowa października. To są te dołki w rejonie tysiąca siedmiuset dziesięciu punktów, do których to WIG dwadzieścia zbliżył się w minionym tygodniu i które to poziomy powinny zostać wybronione, jeśli chcielibyśmy liczyć na powrót w okolice tysiąca ośmiuset dziesięciu punktów. W innym przypadku tak istotne bariery, które były bronione przez dłuższy czas, ich pęknięcie mogłoby doprowadzić do zdecydowanej przewagi sprzedających na warszawskim parkiecie, więc warto zwrócić uwagę na okolice tego poziomu w przyszłym tygodniu. Natomiast wracamy na globalny rynek walut i tutaj dosyć znacząca wyprzedaż japońskiego jena w tym tygodniu w relacji do dolara. Według danych Finviz kropka com do, japoński jen stracił prawie cztery procent, trzy przecinek osiemdziesiąt pięć setnych. Na drugim miejscu dolar australijski minus dwa przecinek siedemdziesiąt pięć setnych, euro minus dwa i pół procent. Generalnie do dolara amerykańskiego traciła każda waluta z tych głównych, oprócz dolara kanadyjskiego, który według Finviz zyskał dwadzieścia siedem setnych procent. Dolar kanadyjski silniejszy do dolara amerykańskiego, a to głównie za sprawą tego, co obserwowaliśmy w cenach ropy naftowej. Ropa naftowa, która wystrzeliła do góry w myśl porozumienia odnośnie cięcia wydobycia i to także sprzyjało dolarowi kanadyjskiemu, dlatego że Kanada jest eksporterem tego surowca, więc czym wyższe ceny ropy, tym dla gospodarki Kanady lepiej, więc i dla dolara kanadyjskiego także. I to była jedyna waluta z tych głównych, z tego zestawienia Finviz kropka com, która to zyskała względem dolara amerykańskiego. Natomiast jeśli chodzi o zestawienie wykresów głównych par walutowych świata, euro i jen w relacji do dolara były najtańsze od maja, frank w relacji do dolara był najtańszy od lutego, a indeks dolara wzrósł do najwyższego poziomu od kwietnia dwa tysiące trzeciego roku. Z kolei dolar australijski był najtańszy do dolara od czerwca. Widzimy po tych wykresach, jak istotnie amerykański dolar się umacniał. Widać to zwłaszcza po wykresie dolar jena, który pnie się systematycznie do góry. Tutaj mamy dolara australijskiego i potężne spadki. Za moimi plecami po mojej prawej stronie widzimy, w jaki sposób nurkowało euro w relacji do dolara amerykańskiego oraz w jaki sposób nurkował dolar nowozelandzki. To tutaj na tym wykresie. Także ta przecena walut światowych do dolara amerykańskiego była naprawdę bardzo znacząca i warto cały czas o tym pamiętać, iż temat Fedu, temat podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i ogólnie każdych publikowanych danych ze Stanów jest tematem dla rynków w tym momencie numer jeden. I zerknijmy na polskiego złotego, bo tutaj także wiele się działo, jeśli chodzi o naszą walutę. Co prawda do franka, czy też do euro, jak i funta brytyjskiego złoty w tym tygodniu zbyt wiele nie tracił, natomiast to, co działo się względem dolara amerykańskiego, no to to już przejdzie do historii, drodzy Państwo, bo to jest kolejny tydzień, jak widzimy po tej świecy i kolejnej, to są już dwa tygodnie, kiedy to złoty w bardzo zdecydowany sposób traci do amerykańskiej waluty, ale jak wspomniałem, indeks dolara jest na najwyższym poziomie od dwa tysiące trzeciego roku, indeks, czyli zestawienie dolara amerykańskiego z notowaniami innych światowych walut, natomiast para dolar-złoty była już na najwyższym poziomie od dwa tysiące drugiego roku, czyli złoty był najtańszy do dolara od czternastu lat, przekraczając poziom czterech złotych dwudziestu groszy, więc ten tydzień przejdzie na pewno do historii polskiego rynku walutowego. Także wyprzedaż złotego do dolara głównie, na innych parach ze złotym także wyprzedaż, ale już nie aż tak zdecydowana. Natomiast jeśli chodzi o zbliżający się nowy rok, tutaj dla Państwa na stronie rynki na żywo kropka t v znajduje się zestawienie najlepszych strategii banku Goldman Sachs na dwa tysiące siedemnasty rok. Bank Goldman Sachs dosyć popularny bank, stąd też inwestorzy zwracają uwagę na to, o czym on mówi. No i tutaj e, według tego zestawienia Goldman Sachs liczy na niepewność w sprawie Brexitu oraz liczy na to, że cały czas tematy polityczne w Europie będą sprzyjać osłabieniu euro. Brexit będzie sprzyjać osłabieniu funta, a tematy polityczne w Europie osłabieniu euro do amerykańskiego dolara. Stąd też em, wyprzedaż funta czy też euro do dolara to jest jedna strategia banku Goldman Sachs. Jeśli chodzi o te wydarzenia polityczne, ja zachęcam do obejrzenia, e, obejrzenia wywiadu z naszym gościem Marcinem Kiepasem a propos kalendarium wydarzeń politycznych w Europie, więc warto to sobie odświeżyć, aby też wiedzieć, o czym bank Goldman Sachs mówi w swoich prognozach. I również bank Goldman Sachs tnie prognozę dla G B P U S D na sześć miesięcy z jeden dwadzieścia jeden do jeden osiemnaście, na dwanaście miesięcy z jeden dwadzieścia pięć do jeden czternaście. Kolejna z kolei, e, kolejna z kolei strategia to osłabienie juana, chińskiej waluty w relacji do dolara i tutaj pozycja długa na U S D C N Y, czyli na e, kupno dolara za chińskiego juana. No i dodatkowo trzecia strategia, e, kupno e, zarówno e, zarówno reala brazylijskiego, rosyjskiego rub-, rubla, indyjskiej rupii oraz południowoafrykańskiego randa, czyli B R L, R U P, I N R, Z A R na długo wobec równo podzielonego koszyka wona południowo-koreańskiego oraz singapurskiego dolara. Perspektywa dla wzrostu w Brazylii, Rosji, Indiach i R P A są silne, z kolei Korea jest narażona na osłabienie juana, o czym było w punkcie drugim, a niska inflacja w Singapurze może oznaczać, że dolar singapurski będzie słaby. To jest trzecia strategia banku Goldman Sachs, która pojawiła się w tym tygodniu, więc jako ciekawostkę również i w tym podsumowaniu się ona znalazła. Kilka słów jeszcze o wykresach, także techniczny przegląd rynków w pigułce, drodzy Państwo, dlatego że techniczny przegląd rynków pojawia się codziennie w programie Start Dnia w rynkach na żywo, rynki na żywo kropka t v od godziny dziewiątej piętnaście, więc teraz tylko trzy wybrane wykresy, z mojego punktu widzenia najciekawsze. Jest to oczywiście prywatna, e, opinia. I patrząc na wykres ropy, mamy bardzo silne wsparcia, które zostały utrzymane przez ten rynek w ostatnim czasie. Z tego też miejsca mamy to ostatnie bardzo silne odbicie, więc jeżeli to wsparcie będzie nadal utrzymywane, a z kolei OPEC zdecyduje się na cięcie wydobycia, to zgodnie z tym układem technicznym niewykluczone, że pojawi się impuls podobny do tego, który obserwowaliśmy tutaj. Mamy impuls wzrostowy, po tym impulsie dość, po tym impulsie dość rozbudowana korekta i możliwy kolejny wtedy też, e, impuls wzrostowy, jednak czynniki techniczne musiałyby tutaj zostać poparte czynnikami fundamentalnymi, a to wsparcie, które zostało tutaj zaznaczone, nie mogłoby zostać trwale pokonane. Drugi z ciekawych, e, wykresów w tym tygodniu to jest dolar nowozelandzki i dosyć klasyczna formacja głowy z ramionami. Widzimy układ lewego ramienia, głowy, no i na samym końcu ramienia prawego, wybicie linii szyi w tym tygodniu, także zgodnie z teorią tej formacji mierzony ruch spadkowy mógłby doprowadzić do naprawdę sporej przeceny dolara nowozelandzkiego. Czy tak będzie, to oczywiście czas pokaże, analiza techniczna nie jest żadną wyrocznią, ale na nią również można by zwracać uwagę, jeśli ktoś analizuje rynki, więc to też subiektywna oczywiście opinia na temat tego, co na tym wykresie się pojawiło. No i koniec końców jeszcze dolar australijski, który też zdecydowanie tracił do dolara amerykańskiego, ale tutaj przede wszystkim chodzi o wybicie z tej konsolidacji dołem. Widzieliśmy, to jest wykres tygodniowy, więc wiele tygodni konsolidacji na dolarze australijskim i w końcu wybicie dołem. Wcześniejszy trend to trend spadkowy, także niewykluczone, że dolar australijski po zresztą skutecznej obronie tych ostatnich szczytów będzie chciał kontynuować wyprzedaż względem dolara amerykańskiego. A co temu ma też posłużyć? To również temat, który pojawił się w tym tygodniu, także wykres tygodnia, drodzy Państwo, w tym momencie. Jest to wykres porównujący różnicę w rentownościach obligacji Australii i Stanów Zjednoczonych do kursu właśnie pary A U D U S D. O co w tym chodzi? Otóż Australia czy też Nowa Zelandia to są kraje wysokich stóp procentowych oraz relatywnie wysokich rentowności obligacji, co na przykład sprzyja strategiom typu carry trade, a więc inwestorzy zapożyczają się w walucie tańszej i lokują te środki na chociażby depozyty, gdzie te stopy procentowe są wyższe, bądź kupują wyżej oprocentowane aktywa, jak na przykład obligacje, w tym wypadku na przykład Australii. No i tego typu proceder ma sens, jeśli ta różnica pomiędzy oprocentowaniami chociażby amerykańskich czy też australijskich obligacji jest relatywnie duża, że opłaca się wykonać tą całą operację. Natomiast jeśli ta różnica maleje, tak jak to ma miejsce teraz, czyli widzimy ten spread, on zdecydowanie zaczął spadać, a, czyli już to oprocentowanie obligacji Australii nie jest aż tak korzystne w relacji do oprocentowania obligacji U S A, jak to miało miejsce wcześniej, to inwestorzy mogą zaprzestać takiego procederu, a wręcz odwrotnie, mogą nawet zacząć zamykać wcześniej zawarte transakcje, co z kolei, jak widzimy porównując wykres A U D U S D do spreadu rentowności, widzimy, że może powodować również spadek kursu. I teraz jeśli ta tendencja, czyli spadek różnicy w oprocentowaniu obligacji będzie się pogłębiać, czyli na przykład rentowności Stanów Zjednoczonych będą rosły, a jeszcze może się okazać tak, że wzrosną powyżej, w tym wypadku akurat to są dziesięcioletnie obligacje, wzrosną powyżej oprocentowania obligacji Australii, to proceder carry trade w ogóle już nie będzie mieć sensu na tego typu papierach i wtedy też może to doprowadzić do jeszcze większych wstrząsów. To też temat, który został poruszony w tym tygodniu, dlatego że jest to naprawdę tematem ciekawym i warto na to zwrócić uwagę, w jaki sposób porusza się rynek obligacji oraz rynek walutowy, zwłaszcza jeśli chodzi o carry trade, gdzie oprocentowanie ma znaczenie. Więc to był, drodzy Państwo, tygodniowy przegląd rynków. Ja oczywiście serdecznie zapraszam już na jutro na start dnia o godzinie dziewiątej piętnaście od poniedziałku do piątku. Wszystkie szczegóły na stronie rynki na żywo kropka t v oraz w mediach społecznościowych, na Facebooku czy też Twitterze Rynków na Żywo. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę, a jeśli kogoś interesują tego typu, ale dzienne podsumowania, to również zapraszam na Ekspres Rynkowy, który także pojawia się w godzinach popołudniowych w trakcie tygodnia po godzinie siedemnastej bądź też po godzinie osiemnastej. Szczegóły także na rynki na żywo kropka t v oraz na YouTubie, Facebooku i Twitterze. Dziękuję Państwu jeszcze raz bardzo serdecznie, pozdrawiam, życzę udanego tygodnia.